Polityka to są partie polityczne i polityka to są instytucje, które mają wprowadzać jakieś zmiany. Za to KOD jest zupełnie czymś innym, to jest inna struktura. To się ujawniło ostatnio, kiedy różni dziennikarze zaczęli po prostu wychodzić z roli, to znaczy przestali pisać teksty lub obok pisania tekstów zaczęli przemawiać do, do tłumu.
Podobno pozapolityczna obywatelska.
I to jest czymś niezmiernie groźnym dla języka polityki. Tam nie ma w tym, w, w kodzie z samego założenia, nie ma żadnych partii. Zresztą obecne partie nie bardzo się nadają do tego, żeby prowadzić tłumy w jakimś kierunku.
Ale aktywność obywatelska jest groźna dla języka polityki, dla polityki?
Jest, ponieważ KOD jest elementem anarchizującym język polityki. On go dewastuje, deprawuje. Prowadzi do tego, że jak otwieram dzisiaj gazetę, czy od kilku tygodni otwieram Gazetę Wyborczą, to ciągle słyszę do zapewnienia, żebym zaczął wznosić okrzyki, okrzyki, które nie mają, powiedziałbym, żadnego sensu na gruncie polityki, ponieważ nie formują kompromisu, nie formują żadnych celów, nie formują żadnej oferty wobec polityki.
No ale ulica ustami KOD-u mówi tak: chcemy trybunału w praktyce, a nie w teorii, chcemy <laughs> wolnych mediów, a nie tych wyposażonych w kakaniec i chcemy maili i telefonów bez inwigilacji.
To są hasła, to są hasła bez pokrycia, aczkolwiek trzeba zauważyć, że na ostatnim wiecu przemawiał Henryk Wujec i próbował nawiązać, że historia KOD-u jest no wprost, powiedziałbym, wywo-, wy-, wywodzo-, da, da się wywieść z historii KOR-u, z tego, co stało się czterdzieści lat temu w czasach komunistycznych. Oczywiście to jest kompletna nieprawda. To znaczy komunizm był systemem totalitarnym, który zawłaszczał wszystko. Dzisiaj w Polsce powiedziałbym, że przejawów totalitaryzmu no nie odnajduję zbyt wiele albo w ogóle.
Ale panie redaktorze, to pan tym ludziom, którzy wychodzą na ulicę, podobno w trzydziestu miastach wczoraj, e, odmawia prawa do tego głosu i uważa pani, uważa pan, że oni niszczą tą demokrację z, zamiast ją ubogacać?
Ale skądże? Nie, oni są... Nie, nie, oni są wodzeni na pokuszenie przez, powiedziałbym, mierne dziennikarstwo. To znaczy takie dziennikarstwo, które zamiast formułować, oceniać, interpretować, analizować y, życie polityczne, stawia polityków pod ścianą i mówi, a teraz będziesz cierpiał za to, że nie ma w Polsce wolności. Jakiej wolności nie ma?
Ale to uważa pan, że ci dziennikarze, którzy chodzą w marszach KOD-u, to są fałszywi prorocy, tak?
Powiedziałbym, że i są fałszywi prorocy i powiedziałbym, że wykroczyli daleko poza misję dziennikarską, którą pełnili do tej pory.
Ale może trudno odmówić tym ludziom tego, w, w co chcą wierzyć, tak? To znaczy każdy może wierzyć w to, co chce wierzyć. Jeżeli kilkadziesiąt tysięcy albo kilkaset tysięcy ludzi wierzy, że w Polsce demokracja no, dzisiaj choruje, i że z demokracją trzeba coś zrobić, a właściwie rządzącymi trzeba wstrząsnąć, aby nie demolowali nam demokracji, no to trudno odmawiać im do tego prawa.
To nie na tym polega. Ja przypominam takie wydarzenia jak e, zgromadzenie okupujących Wall Street. To było trzy lata temu. E, zasiedli w Central Parku, dopóki ich policja stamtąd nie wyrzuciła. Protestowali kilka tygodni, być może miesięcy, już tego nie pamiętam. Nic z tego nie wynikało ani dla instytucji na Wall Street, ani dla systemu demokratycznego w Stanach Zjednoczonych. Tego typu protesty, które mają takie, powiedziałbym, pochodzenie no, bardzo nacechowane ideologicznie, to znaczy nie ma wolności, wszyscy jesteśmy inwigilowani, wszyscy jesteśmy dzisiaj ofiarami totalitaryzmu, w Stanach Zjednoczonych totalitaryzmu, przypominam. Są bardzo fajne dla pewnej części społeczeństwa, która wierzy w takie ideały sprzed czterdziestu lat, to znaczy można uczynić świat szczęśliwszym pod warunkiem jakim? Otóż ja się pytam, pod jakim warunkiem można go uczynić? Pod warunkiem, że nie będzie polityki, nie będzie żadnej polityki, nie tylko polityki, nie tylko polityki rządzących, ale także polityki opozycyjnej.
Okej, a to jest, a to jest idea fix, to wiemy. Panie redaktorze, czyli według pana protesty KOD-u do niczego nie doprowadzą, są po to, po to, po to żeby były.
Nie doprowadzą, nie, to, to się wyczerpie po prostu w ciągu najbliższych kilku miesięcy.
Lech Wałęsa w konkurencyjnej stacji telewizyjnej powiedział tak: trzeba zrobić referendum, rząd nie uzna wyników tego referendum, referendum o skróceniu kadencji i ulica odwoła rząd wówczas. To jest możliwy scenariusz?
I to, to są sny, to są sny, które prowadzi Lech Wałęsa od dziewięćdziesiątego piątego roku, kiedy przegrał swoje wybory i z tych, za przeproszeniem, majaczeń nie wynikało nic albo w ogóle nic.
Panie redaktorze, to chciałem, żebyśmy o uchodźcach porozmawiali. Arcybiskup Stanisław Gądecki. To dzisiaj było wyjaśniane i prostowane, ale powiedział o tym, że w Polsce rodzi się chory nacjonalizm, a w kontekście uchodźców i stosunku Polaków do uchodźców. Gdzie według pana jest granica między chorym nacjonalizmem a naturalnym strachem przed innością i dobrze rozumianą odpowiedzialnością?
To jest proste, o tym mówił świętej pamięci Lech Kaczyński. Jeżeli nacjonalizm prowadzi do nienawiści do ludzi, to jest to chory nacjonalizm. Jeżeli prowadzi do współczucia, do tolerancji, do takiego wspomożenia, zgodnie zresztą z doktryną katolicką, to to jest dobry patriotyzm. Lech Kaczyński mówił to w kontekście wielkiej, wielkiej, ogromnej tradycji państwa jagiellońskiego, gdzie tolerancja wobec wszystkich zarówno etnicznych mniejszości, jak i religijnych, no była wzorem dla całej Europy.
Panie redaktorze, ale czy według pana w tej chwili ta polityczna gra o uchodźców i imigrantów, która rozgrywa się u nas, nie tworzy tego właśnie chorego nacjonalizmu i tych złych emocji w społeczeństwie?
Nie, nie. Wydaje mi się, że znowu w języku polityki trzeba to sformułować w sposób krótki.
W przeciągu ostatniego roku Komisja Europejska nie sformułowała żadnego programu, jak poradzić sobie z, problem, z problemem uchodźców. Każdy kraj formułował go sobie osobno. Osobno Węgrzy, os osobno Niemcy, osobno Szwedzi, osobno Duńczycy.
Komis- Komisja Europejska działa reaktywnie,
To jest klęska Europy. To znaczy ci, którzy zostali powołani do tego, żeby rozwiązywać te problemy, apelują, żeby ktoś rozwiązał. Jak słyszę apele skądinąd y, ważnej osoby jak Donald Tusk, który mówi, mamy dwa miesiące, ale kto ma dwa miesiące?
żeby uratować Schengen.
My? Ja? Pan? Nie! To oni mają dwa miesiące.
Komisja Europejska.
To oni, oni w Brukseli mają dwa miesiące, żeby cokolwiek zrobić. My wiemy, że nic nie zrobią, ponieważ nawet nie uszczelnili granic zewnętrznych. Ta słynna doktryna hotspotów, czyli tych, którzy mają rejestrować uchodźców na granicach, padła.
To jak pan widzi, to jak pan widzi przyszłość uchodźców w Europie i w ogóle reakcję Unii Europejskiej czy Komisji Europejskiej na ten problem?
Ani w Grecji, ani we Włoszech nie istnieje. W moim przekonaniu yy, rysują się dwa rozwiązania skrajne, to znaczy rozwiązanie takie, jak dzisiaj stosują Brytyjczycy. Postawili szlaban na kanale La Manche.
Kordonowe. Mhm.
Kordonowe, tak, każdy kraj otacza się swoim kordonem. Schengen jest za przeproszeniem ideą już kompletnie wymarłą i nieistniejącą.
Czyli za dwa miesiące Schengen nie będzie już istniało.
Na przykład. To jest takie rozwiązanie skrajne.
Odku- odkurzymy paszporty.
I drugie rozwiązanie, w której no, matka Europy, czyli kanclerz Merkel, e, otwiera jak najszerzej wrota i wszyscy się władują e, do Niemiec.
Otwiera szeroko wrota.
Po, nikt nie będzie chciał być w Polsce, nikt nie będzie chciał być na Węgrzech, nikt nie będzie chciał być ani w Chorwacji, ani w Słowenii.
Ale wiemy, że już w Niemczech nie ma klimatu na tego typu rozwiązania wobec uchodźców.
Ja myślę, że na żadne z tego typu rozwiązań nie ma klimatu. Za to ten klimat, o którym mówił bodajże cztery miesiące temu Jarosław Kaczyński, który mówił, trzeba zrobić wielką, wielką zrzutę, żeby powstrzymać falę uchodźców tam, gdzie oni są. Czyli dołożyć pieniędzy tam, gdzie oni są, nie tylko do Grecji.
Ale Unia Europejska do, dołożyła Turcji i nic to nie zmieniło.
Nie, to za przeproszeniem trzy miliardy euro na to, na jakie są potrzeby, to jest, to, to są żadne pieniądze dla Unii Europejskiej.
To nie pieniądze.
A drugie, o którym mówił Jarosław Kaczyński, trzeba umocnić granice zewnętrzne Unii. Granice zewnętrzne oznaczają tak naprawdę, że po raz pierwszy powstaną formacje unijne, tak jak domagał się tego Lech Kaczyński, kiedy próbował formułować, że, że to nie tylko chodzi o Straż Graniczną.
Czyli unijna Straż Graniczna.
Najpierw się zacznie od Straży Granicznej, potem powstaną oddziały prewencyjne, potem powstanie wspólna Armia Europejska.
A to pan uważa, że Unia Europejska jest jeszcze na tyle sprawnym organizmem, żeby to zorganizować i żeby wspólnie poradzić sobie z tym problemem, czy to będą wszystko organizacje narodowe?
Szczerze? Szczerze? W zasadzie wszystkich trzeba tam wymienić. Wszystkich tam trzeba wymienić. Ci ludzie nie są zdolni do rozwiązania żadnego problemu, który y, trapi dzisiaj Unię.
Ale to jest, ale to jest problem osobowy i personalny, czy organizacyjny?
To, to jest problem przywództwa, to znaczy ci ludzie nie mają żadnego autorytetu przywódczego dla Europy. Ten autorytet miała do niedawna kanclerz Merkel. Ale dzisiaj ci, którzy są w Brukseli, są za przeproszeniem urzędnikami do załatwiania drobnych spraw.
On się zdewaluował. Czyli według pana najbardziej realnym na dziś scenariuszem jest ten, że każde państwo otoczy się kordonem sanitarnym przed uchodźcami.
Nie, najbardziej realnym scenariuszem jest to, że zostanie zwołana taka Rada Europy, tam gdzie sformułują się po prostu najprostsze tezy. Tak, Europa musi się bronić, nie dlatego, że nie chce uchodźców, czy nie dlatego, że e, nie chce pomóc cierpiącym, tylko ma pomagać, ale gdzie indziej, tam gdzie oni są, tam gdzie dzisiaj są, e, czy w Syrii, czy w Iraku, czy w Afganistanie, czy w Turcji.
Referendum w sprawie uchodźców. To Paweł Kukiz, właściwie Kukiz piętnaście, jest za takim rozwiązaniem. Czy pan klaska temu pomysłowi?
Nie, zależy jak zostaną sformułowane pytania. Jeżeli pytania zostaną sformułowane tak, jak to robią e, ci niedobrzy nacjonaliści, to jestem całkowicie przeciw. Jeżeli zaś zostaną sformułowane na zasadzie, jak Polska ma się włączyć w ten projekt europejski, żeby go przeprowadzić,
Tylko jak odpowiedzieć tak lub nie na to pytanie? Chyba się nie da.
chyba się nie da. To chyba nie jest dobry pomysł.
A w ogóle demokracja taka referendalna, którą chce się wprowadzać, w ubiegłym roku chciał ją wprowadzić prezydent Komorowski, wiemy czym się to skończyło, a dzisiaj chce Kukiz piętnaście poprzez powołanie każdego roku dnia referendalnego, w którym Polacy będą ustosunkowywali się do najważniejszych kwestii dla państwa. To jest taki szwajcarski pomysł, tylko czy on, tak, tylko czy on, czy on jest, czy on się w stanie implementować do Polski?
To jest taki szwajcarski pomysł i on się tam sprawdza. No on się tam sprawdza, ale on trwa tam ponad sto pięćdziesiąt lat. Więc w Polsce ja myślę, ja myślę, że za, za jakieś trzydzieści lat.
A kiedyś trzeba zacząć, panie redaktorze. Pojawił się pomysł polityczny w tej chwili, wróćmy do polskiej polityki, aby powołać komisję śledcze w sprawie V A T u, Amber Gold e, i innych afer poprzedniej kadencji.
O.
Czy to rozwiąże polskie problemy i czy to będzie e, droga do naprawienia rzeczywistości, bo wiemy, jak komisje śledcze działały w przeszłości.
Są dwa, wiemy dzisiaj, że dwa rodzaje komisji. Była komisja w sprawie Rywina i ona coś spowodowała. Rzeczywiście e, jakiś skutek wprowadziła. Wszystkie pozostałe, powiedziałbym, były międleniem e, o niczym. E, Dzisiaj, jak sądzę, jedyną komisją, która ma sens, i to tak powiedziałbym od zaraz, to jest komisja w sprawie podsłuchów, w sprawie tych osiemdziesięciu podsłuchiwanych prawników, dziennikarzy i tych, którzy byli zamieszani w aferę podsłuchową wobec Platformy. I tu najistotniejsza jest sprawa. Tego nie można powierzyć prokuratorom, ponieważ prokuratorzy odmierzają od paragrafu do paragrafu. A tu są najbardziej interesujące wątki polityczne, to znaczy jak politycy kontrolowali służby. Ja mam pytanie do pani premier Kopacz. Co to znaczy, że przyjęła zapewnienie ówczesnego komendanta policji, że nie ma żadnych podsłuchów? Na piśmie przyjęła? Przyjęła w formie dokumentu? Czy przyjęła na słowo?
Tylko pytanie, czy tą komisję będzie także obchodziło w ogóle sprawa afery taśmowej, czy tylko podsłuchów?
I to, i to. W moim przekonaniu ta afera jest aferą strukturalną, to znaczy powodującą, że Polska po pierwsze naraziła się na kpiny w całej Europie,
Bo, bo to chyba musi być powiązane. Okej, na jakie pytania powinna odpowiedzieć ta komisja śledcza według pana?
na pytania o związki polityków z tajnymi służbami. Powołano trzy służby w Komendzie Głównej i podobno także służbę kontrwywiadu wojskowego. Dzisiaj jest ogromna szansa, że zarówno minister Kamiński, jak minister Błaszczak, minister Ziobro zwolnią przez tych y, byłych szefów policji z obowiązku tajemnicy. To znaczy dowiemy się, jak działa polskie państwo na zapleczu, to znaczy tam, gdzie nikt nie sięga. Jak działa wobec obywateli, jak działa wobec nas wszystkich. Ta a, dzisiejsze protesty KOD-u zostaną w ten sposób zaspokojone w pełni, kiedy zobaczą, kto, <laughs> kto w tym brał udział.
Te chyba były o ustawie o policji. Ale to jeszcze na koniec chciałem pana zapytać, w którym z dwojga panów jest większy zaczyn na lidera opozycji? W Grzegorzu Schetynie czy Ryszardzie Petru?
W żadnym w moim przekonaniu. Grzegorz Schetyna jest świetnym, jest świetnym kuluarowym politykiem i życzę mu wszystkiego najlepszego, ale niestety przed Platformą nie widzę dobrych dróg, to znaczy Platforma musi się rozpaść na e, kilka części, powiedziałbym.
Czyli co, Prawo i Sprawiedliwość nie ma opozycji? Jak to już w polskiej polityce bywało?
Tak to już bywało i tak to będzie i tym razem. Za to, no, powiedziałbym, intelektualne właściwości pana Ryszarda Petru są na mój gust starointeligencki, powiedziałbym, zbyt powierzchowne i to jest najdelikatniejsze, co można w tej sprawie powiedzieć.
Andrzej Urbański, publicysta, dziennikarz, były prezes Telewizji Polskiej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu bardzo.